Witam wszystkich. Powiem, że tak dzisiaj też kurwa nawet dzionek udany. Naprawdę. Możemy po kolei, co było pierwsze, nie? Pierwszy był, o, był kapsel taki, o. Coś to było, ale już dawno się usunęło. Później znaleźliśmy sobie tą oto klamrę, chyba od gazmaski, chyba, nie jestem pewny. Albo jakaś inna trzewek. Później co? <clears throat> Łyżkę. Ale aluminiowa. Nóż, nóż jest zajebiaszczy. Nóż jest zajebiaszczy, naprawdę. Do dobrej firmy. Zobaczcie, jaka kosa. Geralt. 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 Widzicie, pisze? Nóż się przyda na pewno. Może taka piła. Pewnie ostatni. Kozak, kozak. Później jeszcze jeden nóż, to ten już jest stary. Jest scyzoryk, nie? Sorry, pluj, ale przeziębiony jestem. Mi się drywa taka chlebą żab. Ten był piękny. Karenkojeść, nie? W ogóle zrobiona chyba z rogu. Pewno z rogu. Piękne były. Telefon sobie dzwoni oczywiście. Standardowo. Halo. Tu niedaleko domu. Niedaleko domu. A to czekaj, ja muszę przeczekać jeszcze coś. Będę wchodzić tutaj koparkę po nas. No jestem tutaj na tej górce, gdzie kiedyś kopali tych schabów. Nie, wychodzę tutaj, wyjdę na kopel po nas. No przecież jak ja przejdę przez przejście, no to tak dziwnie się. No. Weź ciunów. Ciuny weź. Dobra, dobra. Na razie. Na czym tu skończyliśmy? Na. No się pokonać, co będę dużo mówił. Pepsi on się znalazł. Korek się znalazł od piwa. I to jest najlepsze w chacie, nie? Zobaczcie na to, patrzcie. Jak to się ładnie rozwinie. Chyba pasta do zębów, chyba, nie? Chyba czy na pewno. Niemiecka, nie? Nazywa się Olde Zan Pasta. Olde Zan Pasta. Długa nazwa. Lepiej brzmi ten. Colgate.
Trochę amunicji. Nie wiem tylko co to jest. Nie mam pojęcia, do czego to służyło. Jakiś mini wózek. Czy coś takiego. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Może się dowiem, jak ktoś podpowie. Ciekawe rzeczy. Ale to jest piękne. Polski guziczek. I tu przed chwilą niemiecki groszek. Korek od pasty. No tak, no. Nie było źle. Mogło być lepiej, ale to nic. Tak jest fajnie, ciekawie. Trochę łusek od petetki. Jeden Mauser. Parę czubków. No. Nóż fajny. Nóż jest fajny. Gerard. Dobra, dobra firma. No i co, no. Okolica, szedł porę z pół godziny i spadał na obiad. Dobra, nara wszystkim. Mi tylko zbliżenie kościoła. Fajny punkt widokowy tu jest, nie? Wszystko widać w koło. Dużo. Tam jest las też fajny. Bardzo daleko. Znaczy, nie daleko, nie? No w sumie bardzo daleko. No nic, coś znajdę, to się nagram. Nara wszystkim.